Come to see. Go outside. It feels so good. We're loving and hating and making scenes. Now we just see everything we believe. Just To już jest stricte damskie i ono się błyszczy. Damy czarną szybkę, damy luszankę, cały czas coś pasuje. Mm -hmm. A jest nie, też, że są dwa ładne. kolory, to jeszcze jest mnóstwo brokatu. Wow! Jeszcze rąbnie!